Szanowni Państwo, witam w Ośrodku Myśli Politycznej. Kontynuujemy nasz cykl od państw od podstaw, żeby te państwa lepiej zrozumieć. Dzisiaj i moim Państwa gościem jest doktor Joanna Gocłowska-Bolek z Uniwersytetu Warszawskiego. Pani doktor, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I ja chciałam zapytać o Argentynę, dlatego że to jakby tutaj w tym cyklu zakładamy, że rozmawiamy o państwach, które nie są za dobrze znane, w sensie nie są znane to, z jakich, z czego wyrosły, jak wygląda ich życie polityczne, jakby skąd się wzięła scena polityczna i z jakiej tradycji te sceny polityczne jakby tutaj pochodzą. Więc tak jakby Argentyna wydaje się, że jest właśnie krajem bardzo ciekawym, a jednocześnie, tak jak większość krajów, które są od nas daleko i których nie omawia się na, na lekcjach W O S u, nie do końca znanych. Chciałam na początek zapytać, z jakich tradycji wyrosła ta argentyńska scena polityczna? Skąd ona się wzięła?
Rzeczywiście o Argentynie w polskiej prasie możemy przeczytać i posłuchać w mediach właściwie przy okazji rozgrywek piłkarskich, co właśnie jest, jest teraz dobrą, dobra okazja, bo z Argentyną rozegraliśmy mecz. Argentyńczycy kochają piłkę, to, to, to wiemy, to chyba jest taka tradycyjna i stereotypowa wiedza przeciętnego Polaka Argentynie, kocha piłkę nożną, kocha yerba mate, chodzi wszędzie z tym termosem, gdzie dolewa sobie gorącej wody do specjalnego pojemniczka, gdzie tam po, po kilka razy po prostu zaparza tą yerba mate, więc uzależnienie właściwie od od tej, tej takiej ziołowej herbatki, która i u nas zresztą stała się teraz nieco popularna, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Rzeczywiście Argentyńczycy z kolei Polskę myślę, że podobnie <laughs> znają w podobnym stopniu jak, jak my Argentynę. Jeżeli zapytamy przeciętnego Argentyńczyka o Polskę, no to pierwsze skojarzenie to jest papież Jan Paweł drugi, którego traktuje jako swojego papieża właściwie. I to jest taki paradoks trochę, prawda, no zważywszy, że dzisiaj papież Franciszek no, jest urodzonym Argentyńczykiem. Natomiast tutaj bardzo silne jakby związki czują z, z tym naszym papieżem Polakiem i to podkreślają w momencie, gdy wiedzą, że mają mają rozmówcę z Polski. No i drugie skojarzenie to jest Robert Lewandowski, który nie namieszał im, co prawda w tym właśnie kluczowym meczu, tym razem nie, Ale jeżeli sobie byśmy popatrzyli na trybuny podczas tego meczu, tam było pełno argentyńskich kibiców, prawda? To jest pewien paradoks, no bo to jednak wyjazd jest dość kosztowny. Poza tym Argentyńczycy trochę inaczej rozkładają. Nasi polscy kibice, jeżeli już zdecydują się na wyjazd, no to generalnie, <laughs> przepraszam, ale tak jakby zakładamy, że no, musimy obejrzeć jakieś, no góra cztery mecze, prawda? Więc to jest jakiś tydzień, półtora. Natomiast dla nich to jest wyjazd na trzy tygodnie. To jest, to jest wyjazd dłuższy, no bo oni mają zamiar kibicować do końca, tak? No bo prawda, nie wiem, jak to się ułoży, ale też tradycyjna rywalizacja, nie tylko piłkarska absolutnie, między Argentyną i Brazylią. To jest taka tradycja i polityczna, i gospodarcza, i kulturowa. Jeżeli dojdzie do, do, a wszystko wskazuje, że tak może się zdarzyć, prawda, do takiego meczu Argentyna-Brazylia, no to tutaj emocje będą ogromne właśnie, dlatego że wspierają swoich, to jest, to jest bardzo silne kulturowo, ale też przeciwko, przeciwko Brazylii. Argentyńczyków było tam dużo, chociaż wyjazd jest dla nich kosztowny, zwłaszcza w obliczu ogromnej inflacji, która no, jest taką charakterystyczną chyba cechą w ogóle gospodarki, ale też kultury Argentyny i to od, od dziesięcioleci. Dla Argentyńczyków dzisiaj jest kilka, oni się muszą mierzyć nie tylko z samą inflacją jako taką, która jest wysoka, powyżej osiemdziesięciu ośmiu procent w tej chwili, do końca roku zmierzają prosto w, w, powyżej stu procent, więc to już jest rzeczywiście taka inflacja, która bardzo utrudnia życie. Ale argentyńscy kibice, jeżeli chcieli wyjechać, musieli tutaj brać pod uwagę inny kurs niż taki oficjalny, peso do dolara, specjalnie wyższy, dlatego że Argentyna nie chce, aby Argentyńczycy wywozili dewizy z, z kraju, w którym są bardzo niskie dzisiaj rezerwy walutowe. Dlatego ten kurs był taki niekorzystny, po to, żeby właśnie zniechęcić tych Argentyńczyków. Ich i tak było bardzo dużo na trybunach i jest ciągle, to znaczy, że pomimo, prawda, tych trudności gospodarczych, pomimo tego, że, że, że to jest wyjazd kosztowny, no oni jednak cenią bardzo wysoko właśnie możliwość tego bycia razem, tych emocji, kibicowania swojej, swojej drużynie. Dla nich to jest niezwykle ważne. Dzisiaj właśnie taki paradoks, który tutaj <laughs> chciałam podkreślić, jest, jest, jest właśnie związany z inflacją, czyli Argentyńczycy mają kilka różnych tak naprawdę kursów I, i to utrudnia im funkcjonowanie, chociaż oni są już do tego przyzwyczajeni. Dzisiaj mamy taki kurs oficjalny, czyli jeżeli pójdziemy sobie do banku czy jakiejś oficjalnej instytucji, chcemy wymienić peso do dolara, to jest około stu sześćdziesięciu peso do dolara. Być może jak Państwo będą słuchać tego podcastu, to już nie będzie ten kurs zupełnie inny, bo po prostu to zmienia się, się bardzo płynnie, tak? Ale można wymienić, jeśli dobrze pamiętam, około dwustu dolarów najwyżej, prawda? Dlatego, żeby nie zubażać tych, tych Argentyny w, właśnie ubogiej w te rezerwy walutowe. Ten poziom rezerw jest tragicznie niski. Około marca było wręcz zero, na bliskie, bliskie zero. Dzisiaj jest trzy, tam z, z jakimiś drobnymi po przecinku miliardy dolarów, ale Argentyna chciałaby osiągnąć dziesięć miliardów do końca roku. To jest jeden z warunków w ogóle jej przetrwania na, na, na rynku międzynarodowym i, i ewentualnie no, zmierzenia się z, z możliwością spłaty pożyczek z Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Dlatego te dwieście dolarów to jest takie ograniczenie dla obywatela, które bywa właśnie no, trudne w momencie, gdy Argentyńczycy przyzwyczajeni właśnie chociażby do wyjazdów z, z na powodu kibicowania, ale nie tylko, prawda, turystycznie, oni też mają spore tradycje, więc to im utrudnia życie. Może, mogą z kolei pójść do tak zwanych cuevas, czyli jaskiń, gdzie odbywa się taka nielegalna wymiana. Tutaj już limitów nie ma, górnych limitów nie ma, ale cena, cena jest zupełnie inna, prawda? Około dwukrotnie wyższa I, i to już jest bolesne dla kieszeni. Natomiast tutaj można, mogą Argentyńczycy rzeczywiście no jakby dwa takie różne kursy napotkać. Są przeróżne inne kursy, na przykład dla eksporterów soi, dlatego że Argentyna wspiera, czy, czy chciałaby wspierać eksport, to jest też taki warunek, na który, który mógłby przynieść rezerwy, czy, czy, czy po prostu zwiększyć też obecność Argentyny na tych rynkach zagranicznych, czy nie pozwolić, aby Argentyna z tych rynków wypadła. To jest jeden z największych na świecie producentów soi. No więc producenci soi mają inny kurs, taki, który sprawia, że oni mieliby tutaj, no, dla nich jest, jest to bardziej atrakcyjne. To jest pewna taka rzeczywistość, no, znaczy inflacja to jest taka rzeczywistość i taki problem, z którym spotykają się właściwie wszyscy Argentyńczycy, prawda? Więc niezależnie od, od przekonań, od, od klasy, nawet dla tych najbogatszych jest to, jest to pewna poważna trudność, ale inflacja to nie jest nic nowego w Argentynie. Skąd się, skąd się wzięła i skąd takie trudności gospodarcze? Bo jak sobie popatrzymy na ostatnie siedemdziesiąt lat, to Argentyna przynajmniej jedną trzecią tego <laughs> czasu przebywała w, w stanie kryzysu gospodarczego. No to jest jeden z najgorszych wyników w ogóle na, na świecie.
Z kolei Argentyna to jest na tyle ciekawy przypadek, że właśnie w, jakiś czas temu, w latach siedemdziesiątych, jeden z ekonomistów, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii, amerykański ekonomista Simon Kuznets, określił, prawda, rozróżniając różne, rozróżniając kategorie gospodarek, mówił, że są, są cztery kategorie gospodarek, są państwa rozwinięte, państwa nierozwinięte, oprócz tego jest Argentyna oraz Japonia. I tutaj, prawda, no ciekawe, dlaczego, dlaczego wyróżnił Argentynę. Jeżeli się temu przyjrzymy, to właściwie nie jest to dokładnie ani gospodarka rozwinięta, ani nierozwinięta. To jest gospodarka kiedyś rozwinięta, dawniej, prawda, będąca na bardzo wysokim poziomie rozwoju, no, o której dzisiaj już nie możemy tego powiedzieć, że ona jest rozwinięta. No więc jeden swoisty przypadek właściwie w, w tej historii gospodarczej świata. I jak sobie popatrzymy na to, jak Argentyńczycy żyli, jaka była, był ich poziom rozwoju, oczywiście średni na, na osobę sto lat temu, to, było, to Argentyna absolutnie mieściła się w pierwszej dziesiątce najbogatszych państw świata, wyprzedzając Niemcy, Francję, już nie mówię o, o Polsce, prawda, tej rodzącej się wówczas gospodarce Polski, od której Argentyna miała znacząco wyższy o pięćdziesiąt pięć procent poziom P K B na, na mieszkańca. No więc, prawda, wysoki i zdecydowanie atrakcyjny poziom. Przede wszystkim ta potęga gospodarcza, bo tu musimy mówić, jeżeli patrzymy na, na, na początek poprzedniego stulecia, musimy powiedzieć, że to była potęga gospodarcza w skali świata, prawda? Ona bazowała na tym, że Argentyna była eksporterem przede wszystkim no, i surowców, ale żywności, takiej żywności nieprzetworzonej, zboża i wołowiny, zwłaszcza w momencie, gdy potrafiono już jakby przewozić w chłodniach mięso, to był taki jakby skok właściwie i bodziec dla Argentyny, no bo ona te mięso wołowe pakowała właśnie w chłodnie na statki i to była, to była podstawa, wymarzone warunki po prostu dla eksportu wołowiny, do tego eksport wełny, drewna, właśnie zboża, rozwój kolei, które przyczyniły się do tego, że można było również zagospodarować w ten sposób jako wielkie plantacje czy wielkie takie fermy hodowlane, olbrzymie tereny również w interiorze, czyli jeżeli byli posiadacze ziemscy ogromnych połaci ziemi gdzieś w interiorze na Pampie, no to oni na tym wygrywali. Mieli bajeczne fortuny, mieli wręcz z dnia na dzień zyskiwali ogromne, ogromne pieniądze. Budowali w Buenos Aires sobie posiadłości. Jeżeli pojedziemy dzisiaj do Buenos Aires, to nas uderzy to, że to jest miasto wyglądające naprawdę na wzór, zbudowane na wzór i podobieństwo Paryża, tylko ogromne, tak, olbrzymie, z wielkim rozmachem, z szerokimi ulicami. Te kamienice i wręcz pałace są, są, są po prostu wielkości y, takiej przytłaczającej. Także to trwało, taki tego typu rozwój trwał do wielkiego kryzysu, do końca lat dwudziestych, do początku lat trzydziestych, gdzie, gdzie rzeczywiście nastąpiło ogromne zawirowanie, no, które zburzyło ten, ten rozwój Argentyny i też no, stworzył ten kryzys, który wówczas nastąpił, no, stworzył podstawy właśnie do dzisiejszych trudności, czy do tych trudności, z którymi, z którymi Argentyna się potem przez wiele dziesięcioleci borykała. Bo nastąpiły, nastąpiły przewroty wojskowe, które też stały się takim elementem, stałym elementem argentyńskiego krajobrazu. W historii Argentyny jest taki niechlubny moment, gdy prezydent, prezydent Yrigoyen, taki pierwszy prezydent Argentyny wybrany w, w tajnym głosowaniu, który, który zresztą wprowadził już sto lat temu obowiązkowe emerytury i publiczny system edukacji. I to, to, to trzeba podkreślić, że Argentyna już sto lat temu miała te zdobycze. Natomiast jego, jego kadencja to był, to był okres szybkiego, około ośmioprocentowego wzrostu gospodarczego, więc lata prosperity i, i, i takie dość szczęśliwe. On powrócił na fotel prezydenta w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, ale wówczas właśnie mamy kryzys, ogromny kryzys gospodarczy i I tutaj doszło do pierwszego w historii wojskowego zamachu stanu i od tamtej pory właściwie taka konserwatywna część armii, ale również faszyści, no, pozbyli się prezydenta i z kolei ugruntowało się takie przekonanie, że wojsko ma prawo mieszać się do polityki, że wręcz to jest taki patriotyczny obowiązek, aby kontrolować władzę i no, wtrącać się na tyle, na ile jest to w danym momencie jakby usprawiedliwione. W kolejnym, kolejnych latach, w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku znowuż dochodzi do, do zamachu stanu. Tutaj mamy znowu prawicowe skrzydło armii, które, które wówczas no, pewien podziw czy pewną fascynację niemieckim nazizmem i włoskim nazizmem, włoskim faszyzmem też, też wykazuje. To jest taki moment, który doprowadził do władzy też znanego, myślę, w, w, również w sposób międzynarodowy, prezydenta Juana Dominga Perona. On jest postacią, która w największy sposób zaważyła zarówno na politycznym rozwoju Argentyny, jak i takim kryzysie gospodarczym, który właściwie trwa, trwa do dzisiaj. To jest człowiek, który postawił w pierwszych, w pierwszych latach, gdy, gdy doszedł do władzy, on najpierw był pułkownikiem i poprosił dość skromnie o taki marginalny wówczas, którego nikt nie cenił, nikt właściwie nie chciał się w to bawić, o, o, o szefowanie Departamentowi Pracy i Bezpieczeństwa Socjalnego. I tu od, odkrył tak naprawdę, na czym, na czym mógłby zbudować swój, swój, swoją władzę. To znaczy doprowadził ten departament do, nie tylko do rangi ministerstwa, ale zreformował prawo pracy, pokazał ludziom, że, że, że mu zależy na ratowaniu po tym w, w czasach kryzysu i zadbał o to, żeby ludzie właśnie kojarzyli te wyjście z kryzysu no właśnie z jego osobą. I później rzeczywiście został prezydentem od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku do, do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. To jest okres, który, który nazywamy peronizmem. To jest czas, kiedy no, dochodzi do, do, do tego, żeby w Argentynie tak naprawdę no, nastąpiło ogromne rozdawnictwo, ogromna jakby zastąpienie kapitalizmu no, czymś, co on nazywał trzecią drogą, ale to tak naprawdę polegało na ciągłym dawaniu podwyżek, ciągłym podwyższaniu świadczeń społecznych, znacjonalizowaniu przemysłu, kolei, uniwersytetów, zakładów użyteczności publicznej, no i wprowadzeniu takich ogromnych robót publicznych, ale też na przykład łapownictwa, korupcji, no, które wówczas też jakby bardzo silnie wybrzmiały. To on stworzył ze, swoim, ze, ze swoją administracją takie niewydajne państwo, skorumpowane przedsiębiorstwa państwowe, no, które nie radziły sobie w tej coraz bardziej konkurencyjnej gospodarce światowej. Zamknął gospodarkę Argentyny, wprowadzając protekcjonizm i właściwie uniemożliwił konkurencję międzynarodową. Przedsiębiorstwa pracowały na swój własny rachunek. Gdy brakowało pieniędzy, to nastąp- następowało po prostu dodrukowywanie, wciąż obiecywano nowe, nowe podwyżki czy, czy jakieś świadczenia społeczne. I przyzwyczaił Argentyńczyków do tego, że właściwie no, na wszystkie problemy jest łatwe rozwiązanie. I potem już, gdy on został odsunięty od władzy, on potem jeszcze wrócił na krótko w siedemdziesiątym trzecim, siedemdziesiątym czwartym roku, gdy zmarł i, i rządy po nim przejęła jego druga żona Isabel, Isabel Perón, zresztą nielubiana, to, to, to nie jest Evita, prawda, która, która wcześniej no, była tą ubóstwianą postacią w, w Argentynie. Natomiast on przyzwyczaił do tego, że w, w Argentynie była systemowa inflacja, yy, która właściwie no, nie przestaje być zmorą Argentyny do dzisiaj i która dusi wszelkie yy, próby jakby wyprowadzenia Argentyny na prostą. Bo później mieliśmy kilkukrotnie takich prezydentów i takie, takie władze, które próbowały jakby zerwać z tą spiralą inflacyjną, to znaczy obniżyć te świadczenia społeczne <laughs> i sprawić, żeby, żeby, żeby ludzie mniej bazowali właśnie na tych programach społecznych, a bardziej na, na, na swojej własnej przedsiębiorczości. Byli prezydenci, którzy próbowali no, zdusić tę rozbuchaną administrację publiczną i, i te przedsiębiorstwa państwowe, które przynosiły, przynoszą notoryczne straty, są, są wypełnione po brzegi urzędnikami z politycznego nadania i właściwie no, nie nadają się do tego, aby prowadzić jakąś, jakąś działalność przedsiębiorczą. Ale to się nigdy nie udawało. I ostatnio takiego prezydenta mieliśmy w, do dwa tysiące siedemnastego roku, Mauricio Macri, który próbował no, zaprowadzić zupełnie, zupełnie inne inną świadomość taką gospodarczą, prowadzić pewne reformy gospodarcze, ale to się również mu nie udało. On musiał odejść, nie wygrał drugiej, nie, nie został na, wybrany na drugą kadencję, dlatego że nie obiecywał żadnych tanich pożyczek, nie, nie obiecywał jakichś dodatkowych źródeł finansowania, na co Argentyńczycy powiedzieli, że, że nie chcą przedłużać jego rządów i dzisiaj mamy tak naprawdę powrót do peronizmu, a w postaci no oczywiście innej, bardziej nowoczesnej, to znaczy dzisiaj mamy rządy pary Fernandezów, Alberto Fernandez, który, który jest w tej tradycji peronizmu, on utrzymuje Argentynę, ale właściwie tutaj dominującą rolę byśmy przypisali jego wiceprezydentce, czyli Cristinie Fernandez de Kirchner. Tu zbieżność nazwisk jest przypadkowa, natomiast panią de Kirchner znamy, znamy z początku obecnego stulecia, kiedy najpierw jej mąż Nestor Kirchner, a potem ona sama rządzili Argentyną przez kilkanaście lat, wprowadzając tak zwany kirchneryzm, czyli no, odmianę tak naprawdę peronizmu, która znowuż polega na tych rozbuchanych wydatkach publicznych, na ogromnej administracji publicznej, na również napędzaniu inflacji. I te wszystkie takie nieudane pomysły, których nie udało się przez kilkadziesiąt lat tak naprawdę poskromić, no, są również podstawą dzisiejszych trudności. I co pewien czas Argentyna zwraca się do Międzynarodowego Funduszu Walutowego kolejną i kolejną i kolejną pożyczkę. Tych pożyczek ogromnych Międzynarodowy Fundusz Walutowy udzielił Argentynie do tej pory dwadzieścia dwa razy, ale ostatni raz w marcu bieżącego roku. Za czasów Mauricio Macriego ta podwyżka była rekordowa w ogóle w historii Międzynarodowego Funduszu Walutowego, bo wynosiła pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów. Ale dzisiaj okazuje się, że kolejna podwyżka służy do tego, aby spłacić poprzednią, przepraszam, kolejna pod, pożyczka służy do tego, aby spłacić poprzednią pożyczkę i właściwie to się w żaden sposób nie spina. Dzisiaj Argentyna stoi w obliczu kolejnego bankructwa. Od, od, od czasów drugiej wojny światowej mieliśmy już dziewięć razy do czynienia z bankructwem gospodarki, olbrzymiej gospodarki przecież, gospodarki, która, tak jak mówiłam na początku, była jedną z najpotężniejszych gospodarek na świecie, tak? A dziewięć razy zbankrutowała i to w sposób spektakularny, pogrążając no, no, przedsiębiorców, ale też, też obywateli w, w takim niebycie, ale też tracąc absolutnie na rynku międzynarodowym jakąkolwiek wiarygodność, zniechęcając trwale inwestorów zagranicznych, którzy no przecież kolejny raz nie będą swoich fortun topić w, w tej gospodarce, która no, stoi na krawędzi bankructwa. Zresztą dzisiaj Argentyna znowu jest gospodarką bardzo zamkniętą, bardzo, w której bardzo silne związki z polityką i to taką polityką, którą, który, która na pewno no, nie uzdrawia tej gospodarki, no, niestety zaburzają te funkcjonowanie i sprawiają, że Argentyna pomimo tego ogromnego potencjału, pomimo wielkiej atrakcyjności, no, pozostaje krajem na krawędzi bankructwa z ogromną inflacją, z niezadowolonymi obywatelami, no, którzy czekają tak naprawdę na sukces właśnie piłkarski swojej drużyny, żeby podbudować swoje, swoje ego i cieszyć się wreszcie z takiego jakiegoś spektakularnego sukcesu na arenie międzynarodowej.
Szanowna Pani, dziękuję bardzo za jakby przedstawienie tego wszystkiego, co się działo. To jakby nic innego nie zostaje mi, tylko życzyć Argentynie jakby jak najwięcej tych sukcesów piłkarskich, biorąc pod uwagę, że z nami się spotkali, to tutaj jakby troszkę jest trudniej, ale no już no niestety nie spotkamy się w dalszej części rozgrywek, więc ja bardzo dziękuję za jakby przedstawienie właśnie tego, jak bardzo jest to skomplikowane i mam nadzieję, że Państwu podoba się nasz cykl o krajach od podstaw i tłumaczy rzeczywistość tych krajów, o których wiemy mniej. Więc dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.
Dziękuję.